Rozdział trzeci. Następnego dnia po imieninach Ilii Tarantiew i Iwan Matwiejewicz spotkali się znów wieczorem w traktierni. Herbaty, rozkazał ponuro Iwan Matwiejewicz i gdy kelner podał herbatę i rum, z irytacją oddał mu butelkę z powrotem. To nie rum, to goździki, rzekł i wyjął z kieszeni palta swoją butelkę. Odkorkował ją i dał kelnerowi do powąchania. I na drugi raz nie pchaj się ze swoją, zauważył. No i co, kumie, niedobrze, powiedział, gdy kelner odszedł. Tak, diabli go nadali, odparł Tarantiew z wściekłością. Co za szelma z tego Niemca. Zniszczył upoważnienie i wziął majątek w dzierżawę. Słyszane to rzeczy, złupi ze skóry owieczkę. Jeśli zna się na rzeczy, boję się, żeby tam co złego nie wynikło. Jak się dowie, że czynsz zebrany i że to my, myśmy go wzięli, gotów sprawę wytoczyć. Zaraz sprawę, tchórz cię kumie obleciał. Zatierty nie pierwszy raz kładzie łapę do ziemiańskiej kieszeni, umie ślad zatrzeć, alboż to on chłopom kwity daje, przecie w cztery oczy to załatwia. Pogniewa się Niemiec, pokrzyczy i tyle. Jaka tam sprawa, czyżby? Powiedział Muchojarow, odzyskując humor. No to wypijmy. Dolał rumu sobie i Tarantiewowi. Czasem wydaje się, że żyć nie można na tym świecie, a wypije człowiek i znów można. Pocieszał sam siebie, a tymczasem, kumie, zrób tak, ciągnął Tarantiew, wystaw jakiekolwiek rachunki, jakie chcesz, za drwa, za kapustę, za co chcesz. Na szczęście Obłomow przekazał teraz gospodarstwo kumie i wykaż sumę w rozchodzie, a gdy Zatierty przyjedzie, powiemy, że przywiózł tyle, a tyle pieniędzy czynszowych i że poszły na wydatki. A jeśli Obłomow weźmie rachunki i pokaże je Niemcowi, tamten obliczy, to może tego Agafia Matwiejewna wsadzi je gdzieś, że i sam diabeł nie znajdzie. Zresztą kiedy tam Niemiec przyjedzie, a do tego czasu zapomni się. Czyżby? Wypijmy, kumie, powiedział Iwan Matwiejewicz, nalewając kieliszek. Szkoda takie dobro rozcieńczać herbatą. Powąchaj, 3 ruble. Czy nie zamówić bigosu? Można, hej. Ale co to za szelma? Daj, powiada mnie w dzierżawę. Znów zaczął z wściekłością Tarantiew. Przecież mnie i tobie, rosyjskim ludziom, nawet do głowy by to nie przyszło. Taka kombinacja pachnie mi Niemcem. Tam u nich wciąż jakieś fermy i dzierżawy. Zobaczysz, jeszcze mu akcjami dokuczy. Co to za akcje, nie mogę dobrze wyrozumieć? Zapytał Iwan Matwiejewicz. Wymysł niemiecki, powiedział Tarantiew ze złością. Na przykład oszust jakiś wymyśli.
Niepalące się domy i podejmie się budowy miasta, potrzebne są pieniądze, wypuści na sprzedaż papierki, powiedzmy po 500 rubli, a gromada durniów kupuje i odsprzedaje jeden drugiemu. Słychać, że przedsiębiorstwo idzie dobrze, papierki drożeją, a jak źle, wszystko pęka. Tobie zostają papierki, ale pieniędzy już nie ma. Gdzie miasto? Spytasz? Spaliło się, mówią, nie dokończono budowy, a wynalazca uciekł swoimi pieniędzmi. Masz ci akcję. Niemiec go wciągnie. Dziwne, że dotychczas nie wciągnął. To ja przeszkadzałem, opiekowałem się ziomkiem. Tak, to źródełko wyschło, sprawa załatwiona i oddana do archiwum. Musimy się wyrzec czynszu z obłomówki. Mówił trochę podchmielony Muchojarow. A niech go diabli, kumie. Masz tyle pieniędzy, że można było łopatą zgarniać, odparł Tarantiew, który też miał w czubie. Źródło jest pewne, czerp tylko bez wytchnienia. Wypijmy. Jakie tam źródło, kumie? Po rublu. Po trzy zbieram całe życie. Ale zbierasz już 20 lat, kumie, grzech narzekać. Gdzie tam 20? Odezwał się Iwan Matwiejewicz, niepewnie obracając językiem. Zapomniałeś, że sekretarzem jestem dopiero 10. rok. Dawniej 10- i 20-kopiejówki pobrzękiwały w kieszeni, a czasem wstyd powiedzieć, musiało się miedziaki zbierać. Co to jest życie? Ech, kumie, są tacy szczęśliwi ludzie na świecie, że za jedno słówko, które szepnie drugiemu na ucho, albo jeden wiersz podyktuje, albo po prostu nazwisko podpisze na papierze i od razu kieszeń mu tak spuchnie jak poduszka. Kładź się na niej i śpi, żeby tak oto popracować. Zaczął marzyć, coraz bardziej pijany. Petenci z twarzy nawet nie znają, zbliżyć się nie mają odwagi. Siądzie do karety, zawoła do klubu, a tam w klubie panowie w orderach rękę mu ściskają. Gra nie po 5 groszy, a obiad je ach. O bigosie mówić się wstydzi, skrzywi się i splunie. Kurczęta specjalnie w zimie do obiadu przyrządzają, poziomki podają w kwietniu. W domu żona w koronkach, guwernantka do dzieci, dzieci uczesane, wystrojone. Ech, kumie, rada by dusza do raju, ale grzechy nie puszczają. Wypijmy, niosą już bigos. Nie narzekaj, kumie, nie grzesz, kapitał masz i to nie zgorszy, mówił pijany Tarantiew, któremu oczy poczerwieniały, jakby spłynęły krwią. 35 tysięcy srebrem to nie żarty. Ciszej, ciszej, kumie, przerwał Iwan Matwiejewicz. Cóż, wszystkiego 35, kiedy to człowiek dociągnie do 50 i z 50 jeszcze do raju się nie dostanie. Ożeni się człowiek, musi żyć ostrożnie, z każdym rublem się liczyć, O jamajskim nie ma co i myśleć, co za życie. Za to spokojnie, kumie, ten da rubla, tamten dwa, już w ciągu dnia ze 7 rubli odłożyłeś. Żadnego czepiania się, żadnego zahaczenia, ani plamy, ani dymu. A pod grubszą sprawą czasem podpiszesz swoje nazwisko, a potem przez całe życie nie wytrzesz go bokami. Nie, bracie, grzech narzekać. Iwan Matwiejewicz od dawna nie słuchał i myślał o czym innym. Słuchaj no, zaczął nagle, wybałuszając oczy, tak bardzo czymś rozradowany, że pijackie oszołomienie prawie minęło. Ale nie, boję się, nie powiem, nie wypuszczę głowy takiego ptaka, a to skarb mi wpadł. Wypijmy, kumie, wypijmy prędzej. Nie będę pił, póki nie powiesz, mówił Tarantiew, odsuwając kieliszek. Sprawa, kumie, poważna, szeptał Muchojarow, spoglądając na drzwi. No, spytał niecierpliwie Tarantiew. A to mi pomysł wpadł do głowy. Wiesz co, kumie, przecie to samo, co swoje nazwisko podpisać pod grubszą sprawą. Jak Boga kocham, to samo. Ale co takiego, powiesz wreszcie? A w łapę ile wpadnie? No, zachęcał Tarantiew. Czekaj, daj się namyślić. Tak, tu nic się nie da zepsuć, tu jest prawo. Niech i tak będzie, kumie, powiem, a to dlatego, że potrzebny jesteś, bez ciebie nie wypada. W przeciwnym razie, dali Bóg, nie powiedziałbym, nie taka to sprawa, żeby obca osoba wiedziała. To ja jestem obca osoba dla ciebie, kumie? Zdaje się, nieraz ci się przysłużyłem i za świadka byłem i odpisy, pamiętasz? A to świnia z ciebie. Kumie, kumie, trzymaj język za zębami. Widzisz, coś z ciebie za człowiek, wali jak z armaty. Żaden diabeł tu nie usłyszy, czy to ja głowy nie mam, czy co? Powiedział z irytacją Tarantiew. Czego mnie męczysz? No mów. Słuchajże, Ilja Iljicz jest przecież tchórzliwy. Na żadnych sprawach się nie zna. Wtedy przy kontrakcie stracił głowę. Przysłano pełnomocnictwo, to nie wiedział za co brać, nie pamięta nawet ile otrzymuje czynszu. Sam mówi, nie wiem. I co? Pytał zniecierpliwiony Tarantiew. Otóż znarowił się i trochę za często chodzi do siostry. Onegdaj do godziny pierwszej zasiedział się, wpadł na mnie w przedpokoju, udał, że nie widzi. Zobaczymy, co z tego jeszcze będzie, a wtedy ty mimochodem tak porozmawiaj z nim, że niedobrze sprowadzać hańbę nad dom, że to wdowa. Powiedz, że ludzie już się o tym zwiedzieli, że teraz za mąż nie będzie mogła wyjść, że swatał się do niej kupiec bogaty, a teraz słyszał, że jakoby lokator u niej wieczorami przesiaduje i nie chce. No, co z tego? Przerazi się, uwali się na łóżko, będzie się przewracał jak knur, wzdychał i tyle, powiedział Tarantiew. Cóż z tego za korzyść? Gdzie tu co wpadnie w łapę? Coś ciebie za człowiek, powiedz mu, że chce go skarżyć, że jakoby podpatrzono go, że są świadkowie, no.
Jeśli się bardzo przestraszy, to powiedz, że można się ułożyć, ofiarować niewielki kapitalik. A gdzież on ma pieniądze? Zapytał Tarantiew. Ze strachu gotów obiecać nawet 10 000. Wówczas mrugnij tylko, a już ja przygotuję oblik, no, imię siostry. Pożyczyłem, znaczy się ja Obłomow, od takiej to wdowy 10 000 z terminem i tak dalej. Co w tym mądrego, kumie, nie rozumiem. Pieniądze będą dla siostry i jej dzieci, a gdzie profit? A siostra mnie wystawi oblik na taką samą sumę, dam jej do podpisania. A jeśli nie podpisze siostra? Iwan Matwiejewicz zaniósł się cieniutkim śmiechem. Podpisze, kumie, podpisze. Wyrok śmierci na siebie podpisze i nie zapyta, tylko się uśmiechnie. Agafia Pszenicyn machnie z boku krzywo i wiedzieć nigdy nie będzie, co podpisała. Widzisz, my obaj zostaniemy na uboczu. Siostra zgłosi pretensje do sekretarza kolegialnego Obłomowa, ja zaś do sekretarzowej kolegialnej Pszenicyn. Niech się Niemiec złości, wszystko zgodnie z prawem, mówił, podnosząc w górę drżące ręce. Wypijmy, kumie, zgodnie z prawem, powiedział Tarantiew w zachwycie, wypijmy. A jak się uda pomyślnie, można za 2 latka znów powtórzyć, zgodnie z prawem, zgodnie z prawem. Skinął z aprobatą Tarantiew i zawołał: i my powtórzmy, powtórzmy. I wypili. Żeby tylko twój ziomek nie uparł się i nie napisał uprzednio do Niemca, zauważył lękliwie Muchojarow. Wówczas, bracie, źle będzie. Żadnej sprawy wytoczyć nie można. To wdowa, nie panna. Napisze, gdzieżby tam nie napisał. Za 2 lata napisze, powiedział Tarantiew. A jak się zacznie wzbraniać, zwymyślam. Nie, nie, broń Boże, wszystko zepsujesz, kumie. Powie jeszcze, że przymusiliśmy go, wspomni o pobiciu, kryminalna sprawa. Nie, tak nie można. Ale można tak. Z początku zakąsimy z nim i wypijemy. On lubi, pożyczkówkę lubi. Jak mu zaszumi w głowie, mrugnij na mnie, wejdę z dokumencikiem. On nawet nie spojrzy na sumę, podpisze jak wtedy kontrakt, a później niech idzie. Dopomina się, gdy już będzie poświadczone urzędowo. Wstyd będzie takiemu panu przyznawać się, że podpisał w nietrzeźwym stanie. Sprawa czysta, czysta sprawa, powtórzył Tarantiew. Niech sobie wtedy spadkobiercy zabierają obłomówkę. Niech sobie zabierają. Wypijmy, kumie. Niech żyją durnie, powiedział Iwan Matwiejewicz. Wypili.